Cześć, dzisiaj na tapecie imbir. Imbir wiele osób posiada w domu, nie każdy wie, jaką ma super substancję leczniczą pod nosem. <laughs> Imbir naprawdę jest skarbem Orientu. Dawniej nieźle bulilibyśmy za to zioło. Ma udowodnione działanie antybakteryjne, przeciwzapalne, antywirusowe. Imbir świeży ma inne działanie od imbiru suszonego, ponieważ imbir suszony pozbawiony jest w procesie suszenia tak zwanej substancji, nie tak zwanej, substancji gingerol. Gingerol właśnie jest odpowiedzialny za to działanie przeciwzapalne. Imbir świeży właśnie używamy, kiedy mamy początek choroby, czyli kiedy łapie nas przeziębienie, to nie czekamy na gorączkę, nie czekamy na to, jak nas położy w łóżku, <laughs> tylko po prostu od razu sięgamy po sok z imbiru, bądź też napar z imbiru, który przygotowujemy w bardzo prosty sposób. Po prostu bierzemy, trzemy imbir na tarce, zalewamy wrzątkiem i czekamy chwilkę, żeby nasiąknął. I teraz tak, pijemy taki imbir co 2 godziny, ponieważ zanim przejdzie przez układ trawienny, zanim dostanie się do krwiobiegu, to mija około 2 godzin. My chcemy, żeby imbir w naszej krwi był cały czas. <laughs> Dlatego musimy pić to go co 2 godziny. Kobiety w ciąży w pierwszym trymestrze powinny być tu ostrożne. Później jest bardzo skutecznym w walce z mdłościami. Ale dobra, wróćmy jeszcze do imbiru suszonego. Imbir suszony natomiast ma działanie odflegmiające, czyli kiedy mamy kaszel, kiedy leje nam się z nosa, wtedy sięgamy po imbir w postaci suszonej, zalewamy łyżeczkę imbiru wodą gorącą, odstawiamy na 10-15 minut pod przykryciem i wtedy pijemy. A jeżeli chcesz więcej przepisu na to, jak poradzić sobie z przeziębieniem, wejdź pod link tuzielarka.pl. Tam są Twoje darmowe e-booki, które możesz sobie pobrać i korzystać do woli z nich. No, do usłyszenia, cześć!